Magda Szakowska, witam Państwa. W najbliższych godzinach wyż z nad Alp przyniesie poprawę pogody. Nadal z północnego zachodu popłynie jednak chłodne polarnomorskie powietrze. Za sprawą wyżu w nocy na zachodzie i w centrum rozpogodzenia i miejscami nawet bezchmurne niebo. Chmury te frontowe i niżowe zbierać będą się jeszcze wzdłuż wschodniej granicy. Tam zaznaczy się niż z nad północno-zachodniej Rosji. No i tam też może jeszcze słabo popruszyć śnieg. Noc będzie chłodna. Temperatura spadnie od -1, -2 stopni na zachodzie do -3, -4 na wschodzie. No a w górach, na Podhalu spadki temperatury do -13, -14 stopni. Wietrznie będzie też na wschodzie. Tu porywy wiatru nadal mogą osiągać 40 lub 50 km na godzinę. Jutro prawie w całym kraju dużo słońca. Powiedziałam prawie, bo na krańcach zachodnich, zwłaszcza po południu, czyli od Szczecina przez Zieloną Górę aż po Śląsk, mogą gromadzić się chwilami chmury, ale będą to niegroźne obłoki. No i chłodno, coraz chłodniej. Na wschodzie w ciągu dnia 0 lub -1, a na zachodzie tylko 1 lub 2 stopnie. W regionie w tych najbliższych godzinach również rozpogodzenia i spadek temperatury średnio do -2 stopni. Powieje chwilami dość silnie z południowego zachodu. Również jutro pogodne niebo, niewiele chmur na tym niebie, no ale chłodno, rzeźko 1 stopień. Odczucie chłodu potęgować może też południowo-zachodni wiatr, bo w porywach może ten osiągać w regionie prędkość 40 lub 50 km na godzinę. Ciśnienie zacznie się wahać. Jutro w południe barometry pokażą 1009 hektopaskali. W kolejnych dniach przeplatanka słońca i chmur i chłodno. Temperatura maksymalna nie powinna przekraczać już zera lub maksymalnie 1 stopnia. Do zobaczenia.